Dzień dobry, witam w grze Shapez kropka i o. Dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć mema, czyli Make Everything Machine. Yy, Będzie to raczej nakierunkowanie na to, yy, w co się zainteresować, czym się zająć, a nie yy, dokładne odwzorowanie, jak budować, ponieważ jest to zbyt proste, a chcę, żebyście się dowiedzieli, jak to zrobić, jak samemu wymyślić własnego mema i samemu go skonstruować od podstaw yy, na zasadach, jakie Wam przedstawię. Dostałem aktualnie możliwość zakupienia ulepszenia, co też Wam polecam, abyście zagwarantowali sobie stały dopływ tych trzech podstawowych kształtów, zarówno jak i pieniędzy, które na pewno przydadzą nam się do kopiowania w budowaniu naszej yy, Make Everything Machine yy, oraz yy, do ulepszania naszych komponentów, aby wszystko szło sprawniej i szybciej. Maszyna działa, od kilku poziomów już nie robię nic, a, a wbijam po prostu to, co się dzieje. No i dzisiaj właśnie Wam pokażę, jak zbudować taką maszynę. Prezentuje się ona tak, jest monstrualna i nie jest to najbardziej kompaktowy i najbardziej ekonomiczny sposób na stworzenie takiej maszyny. Zajął mi całkiem sporo czasu, ale aby zdobyć osiągnięcie właśnie mema, trzeba się jakoś wysilić. Jeżeli tylko na tym osiągnięciu Wam zależy, a nie na setnym poziomie, to moglibyście zrobić tak samo nieefektowną, nieefektywną maszynę jak ja i Wam to wystarczy, bo nie wiem, czy to, co właśnie mam w tym momencie, wystarczy do osiągnięcia setnego poziomu, czy nie, ale w każdym razie przejdźmy do początku. Zacznijmy od y, spraw fizycznych, czyli y, ekstraktorów klocków każdego osobno, kwadratów, wiatraków, kółek i kolców. Wszystkie te musimy podłączyć do naszego Shape Pickera złożonego z takich oto maszyn. Do każdego przecinaka wchodzi bardzo dużo klocków, aby zostały one pocięte na cztery, wszystkie przekręcone w prawy górny róg i wysłane w to miejsce. Magazyn służy do tego, żeby nadmiar tych klocków automatycznie wyrzucać, żeby maszyna nam się po prostu nie zacinała, ponieważ wtedy mógłby być nieco problem. Mogą nastąpić po prostu problemy. Ma, y, priorytetowe wyjście wychodzi tutaj nam do filtra, yy, reszta do śmieci. I na czym to polega? Mamy szesnaście danych yy, dispenserów, jakby klocków i chodzi o to, że pierwsze cztery odpowiadają za pierwszą warstwę, kolejne cztery za drugą, kolejne cztery za trzecią i kolejne cztery za czwartą. Jak widzimy, trzecia i czwarta warstwa wyświetla nam brak sygnału. To dlatego, że nasz aktualnie wymagany kształt złożony jest tylko z dwóch warstw. Dlatego pozostałe dwie warstwy aktualnie nie pracują. Jak widzimy, właśnie ukończyłem trzydziesty drugi poziom bez ruszenia palcem.
No i co robimy dalej? Robimy szesnaście dla każdego kształtu i każdy z nich wypuszcza właśnie odpowiedni kształt w prawym górnym rogu. Jak widzimy, część z nich jest y, aktualnie wypuszczana. Skąd się to bierze? Chodzi o to, że aktualnie obie warstwy mają drugi i trzeci klocek, jak, drugi i czwarty mi się wydaje, tak, drugi i czwarty klocek mają y, z koła. Dlatego w pierwszej warstwie, jak widzimy, drugi i czwarty klocek wypuszcza nam nasze koła i w drugiej warstwie drugi i czwarty klocek wypuszcza koła. Koła te idą przez bardzo długą trasę aż do paintera i każdy klocek jest, ma swój własny painter. Tu mamy kwadrat numer jeden, dwa, trzy, cztery i te cztery pierwsze są dla pierwszej warstwy i tak dla każdej warstwy i dla każdego kształtu. W sumie mamy cztery razy cztery razy cztery, czyli sześćdziesiąt cztery paintery. Paintery te, zależnie od sygnału, który dostają, albo malują klocek na odpowiedni kolor, tak jak tutaj wcześniej był wysłany kolor biały, dlatego w zasadzie dalej zostaje wysyłany kolor biały, ale nie musimy się w to teraz zamartwiać. A jeżeli byłby kolor szary, to filtr ten wysłałby nasze bloki od razu do wyjścia bez ich malowania, ponieważ nie można przepuścić przez painter klocka bez jego pomalowania. Następnie klocki te są obracane i przesyłane do naszego assemblera. Assembler ten wypuści nam na wyjściu jedną pełną warstwę danego kształtu. Tak jak tu widzimy, lecą pełna warstwa kształtu wiatraka, pełna warstwa kształtu koła, tutaj pełna warstwa kształtu kwadratu, akurat jest to tylko jeden kwadrat. I tak samo tutaj. Jak to działa? Pierwsze dwa klocki są obracane odpowiednio, żeby mogły się połączyć. I tak samo jest tutaj. Są to dwa górne i dwa dolne. Następnie, jeżeli, jeżeli jeden z tych bloków nie jest kwadratem, czyli nie przechodzi przez ten tutaj odbiornik, to ten wysyła sygnał do filtru, aby przepuścić drugie klocki od razu do wyjścia, bez wypuszczania ich do assemblera. Ponieważ jeśli by je tu wypuścił, assembler czekałby na drugi klocek, który nigdy by się nie zjawił, ponieważ nie występuje w tym kształcie. Stąd też na wyjście trafia albo połączony assemblerem kształt obu kwadratów, albo tylko jeden z kwadratów, który następnie idzie do assemblera z górnymi warstwami i łączy się tak samo. Stąd też wychodzą nam takie kształty, jakie wymagane są w danym kształcie, czyli w danym kole lub wiatraku. Następnie z tych assemblerów kształty wszystkie trafiają do konkretnego assemblera, który już łączy nam wszystkie warstwy w jeden ostateczny produkt. Jak widzimy, mamy cztery konkretne assemblery i są one odpowiedzialne za cztery konkretne warstwy. Tutaj mamy wejście kwadratu, wiatraka, koła i kolca. Jak widzimy, w pierwszej naszej warstwie czyli w tej, mamy tylko wiatraki i koła. Stąd też trafiają tutaj właśnie wiatraki i koła, które następnie y, są łączone w odpowiednich asemblerach. Wiatraki najpierw z kwadratami, jednakże nie mamy kwadratów, a więc filtr wysyła nam wiatraki od razu na wyjście. Tak samo nie mamy kolca, więc koła wysyłane są od razu na wyjście. Te trafiają do wspólnego asemblera, gdzie już są łączone w ostateczną warstwę, których kształt, jak możemy tutaj zauważyć, zgadza się z tym, co musimy osiągnąć. Kolory na razie się nie zgadzają, ale z kolorami za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda. I tak to działa dla każdej czterej warstw, dla każdych czterech warstw. Taki tutaj pojawia nam się nasza ostateczna warstwa, a trzecia i czwarta na razie śpią, ponieważ nie są wymagane do tego kształtu. Wynik trafia do ostatecznego asemblera, gdzie łączone są dwie warstwy ze sobą. Jak widzimy, jeśli byłaby potrzebna jedna warstwa, to wyszłaby na wyjście, jeśli tylko ta druga, nie wiem dlaczego, wyszłaby na wyjście. One są wszystkie przekopiowane, dlatego tak to wygląda. Warstwy są ze sobą łączone i wysyłane dalej. Tutaj łączone, łączone by były z trzecią warstwą, gdyby ta tutaj występowała. Jednak nie występuje, a więc filtr wysyła naszą warstwę na wyjście. I to samo dzieje się w czwartym asem-, trzecim asemblerze, który wysyła już nasz gotowy produkt do naszej bazy głównej. I ta leci długą drogę aż do budynku głównego. Tutaj, jak widzimy, trafiają różnokolorowe kształty, czasami źle sklejone, jednak są to błędy, które szybko się stabilizują i jak widzimy, większość kształtów jednak trafia tych poprawnych. Co do kolorów, jest to bardzo skomplikowana sprawa. Painter jest, Color Mixer jest strasznie duży, ale trafiają do niego wszystkie trzy kolory i już pokazuję, jak to wygląda. Jak widzimy, trafiają trzy podstawowe kolory: zielony, niebieski i czerwony. Na początku mamy filtr, który jeżeli jest potrzebny nam tylko dany konkretny kolor, to przepuszcza on zielony, niebieski lub czerwony od razu na wyjście bez przechodzenia przez mikser, który wypuszcza nam po prostu odpowiedni kolor. Następnie, jeżeli chcemy jednak zmieszać jakieś kolory, przepuszczane są one filtrem wszystkie do przodu, aż do miksera. Następnie, jeżeli potrzebujemy nam zmieszać czerwony z zielonym, nie potrzebujemy niebieskiego, to czerwony trafia filtrem automatycznie do mieszadła z zielonym, żeby nie pu-, nie za-, nie zapchać, y, paintera fioletowego, który wymaga niebieskiego, którego wtedy nie będziemy mieli. Jeżeli jednak potrzebujemy niebieskiego i czerwonego, oba trafiają do paintera, do, do miksera i są mieszane w kolor fioletowy. Następnie na wyjście podawane z powrotem do drugiego miksera, jeżeli potrzebujemy białego koloru. Jak widzimy, na wyjście tutaj wychodzą białe kolory. Jeżeli jednak potrzebujemy tylko fioletowego, to ten filtr za to odpowiada i przepuści nam fioletowy na, od razu na wyjście bez mieszania go z zielonym.
To samo tyczy czerwonego, który wchodzi tutaj, lub niebieski, który wchodzi tutaj, żeby zmieszać się tylko z zielonym, żeby otrzymać kolor żółty lub cyjanowy. Na, na samym końcu wyjścia kolory te lecą bardzo długą drogę, aż do painterów, które widzieliśmy wcześniej. Dlatego zajmuje to tak długo, żeby osiągnąć odpowiedni kolor, ponieważ kolorów tych jest tutaj bardzo mnóstwo i, i zanim cała ta taśma od początku yy, miksera aż do paintera zejdzie z danego koloru, minie trochę czasu, które musimy niestety przeznaczyć na czekanie, aż kolory trafią. Pora teraz na komputer, który jest bardzo skomplikowany i bardzo rozległy, jednakże przy bliższym poznaniu jest naprawdę przyjemny. Sygnał z naszego budynku głównego jest wysyłany na rozdzielacz, który rozdziela nam warstwę, warstwy jedna po drugiej. Aktualnie zmieniły się one na nowe, także możemy y, ładnie to przejrzeć. Widzimy, pierwsza warstwa wierzchnia wysyłana jest w lewo, a spod, spodniej wysyłana jest warstwa w prawo. I dalej, jeżeli mamy kolejne warstwy, to warstwa jest wysyłana na lewo, kolejna na prawo i tak dalej, i tak dalej. Mamy aż cztery osobne warstwy. Tutaj oczywiście nie mamy nic, bo trzecia i czwarta warstwa jeszcze nie są używane. Każdy z tych sygnałów jest analizowany na każdy klocek, to znaczy tutaj analizujemy prawy górny róg, tu obracamy, yy, obracamy nasz kształt, żeby zanalizować lewy górny róg, ponieważ analizator analizuje tylko prawy górny. Tutaj obracamy go dwukrotnie, aby zanalizować kolejny klocek i tutaj trzykrotnie, aby zanalizować kolejny. I tak mamy informację na temat każdego rogu kształtu, co do jego yy, kształtu początkowego oraz koloru. Dane kształtu wysyłane są do naszego Shape Pickera i jeżeli kształt ten zgadza się z kształtem tutaj, który jest wy, wy, wysyłany, czyli jest to kwadrat, to nasz y, y, dispenser przepuszcza nasze klocki dalej. Jeżeli nie, to nie. I tak y, mamy tutaj oczywiście podział na pierwszy klocek, drugi, trzeci i czwarty pierwszej warstwy, drugiej i tak dalej. To samo tyczy się kolejnych kształtów, to jest wiatraka, koła oraz gwiazdki. Jak widzimy, tutaj sygnały nam się nie pokrywają, a więc y, dispenser jest wyłączony. To jest tyle, jeśli chodzi o kształt. Dalej, jeśli chodzi o kolor. Sygnał koloru jest, jak widzimy, rozsyłany w dwie strony. Jedna strona roz-, wysyłana jest do naszego porównywacza szarości. Porównuje on, czy kolor jest szary i jeżeli jest, to wysyła sygnał zerowy, to jest znegowaną jedynkę, aby ta pozwoliła filtrowi na, w Painterze przepuścić nasze klocki bezpośrednio do wyjścia bez ich farbowania. To, co tłumaczyłem wcześniej. Z kolei druga strona naszego koloru prowadzi do naszego miksera. Każdy z kolorów jest porównywany do każdego dostępnego koloru, niektórych nawet kilka razy. Tu mamy grupę kolorów zielonych, grupę kolorów niebieskich i grupę kolorów czerwonych.
Jeżeli potrzebujemy koloru zielonego, czyli mamy kolor żółty, zielony, biały lub cyjanowy, to wysyłany jest sygnał, jak widzimy, z tego, z tego, z tego i z tego tutaj, czyli na sygnał koloru zielonego. Tak samo jest dla każdego innego koloru. Sygnały te spotykają się w późniejszych bramkach logicznych z endami oraz notami, które porównują wielokrotność występowania różnych kolorów, aby odpowiednio zablokować lub przesłać dany kolor dalej lub przesłać go bezpośrednio na wyjście, oraz drugą ścieżką, aby odpowiednio przekazać kloc-, kolory, żeby zmieszać je dalej lub przesłać je od razu do kolejnego mieszadła lub też do wyjścia. Komputer ten jest najbardziej skomplikowany, myślę, z całej, yy, całej, z całego mojego mema. Najbardziej też nad nim pracowałem. Yy, jest on całkiem sprawny, możecie go odwzorować, jeżeli naprawdę elektronika nie jest waszą mocną stroną. Jednakże polecam mimo wszystko pobawić się z tymi bramkami, jest to naprawdę świetna zabawa. Gdyby mi się to nie podobało, na pewno bym tak długo w tym nie siedział. I tak powtarzamy dla każdego miksera, aż w końcu osiągniemy każdą warstwę i maszyna ta zaczyna nam po prostu działać. Odpalamy ją, podłączamy i wszystko śmiga. Jak widzieliście, już dwa razy podczas odcinka yy, yy, nasz poziom się ukończył. Teraz aktualnie mamy strasznie dziwne kształty, niezgodne z tym, co potrzebujemy, ale oczywiście z czasem, jak już się wszystko powoli zacznie kalibrować, kolory zaczną się resetować, kształty, yy, nasze yy, wynikowe produkty będą coraz bardziej przypominać to, czego potrzebujemy, i aż w końcu będą osiągać odpowiednie prędkości produkcji i zaliczymy poziom. To wszystko na ten, na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i że zachęciłem Was, żebyście sami pomyśleli nad swoim memem. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Jeżeli chcecie zobaczyć inne filmiki z Shapez punkt io, gdzie na przykład opisuję, jak robić skutecznie fabryki innych kształtów, już takich ograniczonych z góry, a nie losowych, to również piszcie w komentarzach. Oczywiście zajmę się tym wtedy przy najbliższej okazji. A na ten moment dziękuję za oglądanie i do widzenia.